Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dziś na sałatkę z pieczarkami, ogórkiem kiszonym, kukurydzą i jajkiem, czyli pyszną przekąskę na każdą okazję. Pieczarki gotujemy w całości w garnku z lekko osolonym wrzątkiem około pięciu do siedmiu minut, po czym odcedzamy i studzimy. Wystudzone pieczarki kroimy na mniejsze kawałki, a następnie wrzucamy do miski. Ogórki kiszone kroimy w niewielką kostkę. Pokrojone ogórki dodajemy do pieczarek. Do sałatki wrzucamy również odsączoną z zalewy kukurydzę oraz ugotowane na twardo i starte na tarce o dużych oczkach jajka. Na końcu dodajemy majonez i musztardę. Całość doprawiamy solą oraz czarnym pieprzem i starannie mieszamy. Opcjonalnie do sałatki można dodać posiekany szczypiorek lub natkę pietruszki. Gotową sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.